Hej szeregowi, siło tej armii, dziś wasze ego piosenką się karmi, więc idźcie na fajke, zostawcie robote. Stary się wkurwi, ale zrobicie ją potem. Albo i wcale. To szwej wszystko zrobić musi, a stary tylko ogóra dusi. Gdy robota zrobiona rękami szweja, nagroda jest na konto jakiegoś oficwela. Dziękuję za waszą pracę. Mimo bycia nikim, drogi szwejku, bez ciebie z fiutem zostaną w ręku. Każdego dowódcę zgnębić możecie, gdy przed granicą wszyscy w pizdu pojedziecie. I cyk elcztery! Hej drogi szwejku, drogi szwejku, bez ciebie z fiutem zostaną w ręku. Ty fundamentem, prawda szczera, że bez szwejów wojska nie ma. Hej szeregowi, siło tej armii, wiem, że robota bywa do bani, że oficwele robią problemy, że wielu kapsli to same frajery. Cholerna legia! Espedek znów się na pasku szwenda, chuja do dupy szuka ta menda. Miarkę wyciąga, ławki mierzy, czy sobie szwej za wygodnie nie poleży. Za długa wywalić! Pamiętajcie, że w kupie jest siła, małpy nie ruszą, gdy z innymi się trzyma. Gdy stary nie odpuszcza wam wcale, kontrol może dostać papiery ciekawe, jakie nieprawidłowości. Hej drogi szwejku, drogi szwejku, bez ciebie z fiutem zostaną w ręku. Ty fundamentem, prawda szczera, że bez szwejów wojska nie ma. O, o. Hej drogi szwejku, drogi szwejku, bez ciebie z fiutem zostaną w ręku. Ty fundamentem, prawda szczera, że bez szwejów wojska nie ma. O, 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 o. Ru, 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 ru. O, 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 o. Ru, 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 ru.